Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy. Kłaniam się nisko słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, trzynasty dzień marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słońce wzeszło o piątej pięćdziesiąt dziewięć, a zajdzie o siedemnastej czterdzieści cztery. Imieniny obchodzą Patrycja, Krystyna i Bożena. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień wrażliwych. Motto na dziś? Każdy człowiek został powołany do tego, aby coś w świecie doprowadzić do doskonałości. Przysłowie chasydzkie. czterysta osiemdziesiąte siódme wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę zapiąć pasy, usiąść wygodnie i odjeżdżamy. Dzisiejszy codziennik dedykowany jest wszystkim tym, którzy poszukują alibi za każdym razem, żeby czegoś nie zrobić, żeby nadal tkwić w słabej pracy, w deficytowym dole, w toksycznej relacji, w mobbingu, w tych wszystkich rzeczach, które nie są dobrostanami. Albo żeby nie osiągać i nie zdobywać swoich marzeń, aby nie kreować wszystkiego tego, co zapewnia nam dobrostan, żeby po prostu dobrze żyć. Ten codziennik zmieni życie wielu ludzi i wiem to na pewno, bo stosuję tę technikę od wielu, wielu lat. Rozdaję ją swoim coachi. I oni najpierw pukają się w czoło, a potem mówią, kurczę, to była rewolucja. Więc jeżeli jesteś osobą, która poszukuje alibi na każde rozwiązanie, potrafi odłożyć w czasie ileś tam razy coś, żeby coś zrobić, a potem kończy się jak zawsze, czyli zrobię to nigdy, no więc posłuchaj bardzo uważnie. Ja nie wiem, czy znasz takie osoby, ja znam ich kilkanaście. Takie osoby, które trzydziestego pierwszego grudnia każdego roku podejmują naprawdę bardzo żelbetonowe postanowienie, że od czwartego czy tam piątego stycznia będą chodziły na przykład na siłownię, na pilates, na jogę i będą dbały o swoje białkowe powłoki, o swoje ciała, no bo przecież są grube albo grubi, albo nie tak się ruszają i to w ogóle jest już czas. Już przyszedł na to czas. I wielu z nich siada do komputera, otwiera stronę rzeczonej siłowni, klubu jogi, nie wiem, fitnessu i tak dalej i kupuje karnet na cały rok. No bo przecież jak masz karnet, to będziesz miała albo miał zobowiązanie, że należy chodzić. I wybija data tego czwartego albo piątego stycznia przyszłego roku, kiedy to oni już muszą rozpocząć realizację swojego postanowienia. No bo tak przecież zadecydowali kilka dni wstecz. No i zaczyna się. No przecież jest wtorek, no przecież nie takie buty, no przecież nie taki strój, no przecież jest zimno, no przecież jak pójdę, to się spóźnię i te wszystkie rzeczy, które stanowią o tym, że tego nie zrobią akurat dziś, pomimo tego, że mają karnet i postanowienie zostało podjęte kilka dni wstecz. Zrobią to jutro. I jutro jest dokładnie tak samo, tylko jest drugi zestaw idiotycznych wymówek, który zatrzymuje ich w domu i nie pozwala wyjść na fitness, na siłownię, na te wszystkie inne rzeczy.
A potem jest następny i następny dzień i zostają z tym karnetem, jak Himilsbach z angielskim. Nie jest zupełnie im do niczego potrzebny. No i tak to się kręci. Albo nie wiem, czy znasz osoby, które każdego dnia szukają komunikatów od wszechświata, żeby czegoś nie zrobić. Ja powiem ci pewną inspirującą historię. Mam koleżankę Baśkę. Koleżanka Baśka, znamy się od przedszkola, naprawdę. I Baśka to jest taką osobą, która szuka podstępów we wszechświecie, czyli wszechświat do niej mówi i daje komunikaty, jak wszechświat jej da komunikat, to ona czegoś tam nie robi. I wiele, wiele lat pracuje w jakiejś słabej pracy, raczej pracowała, bo sytuacja się zmieniła. I w pewnym momencie podjęła decyzję po raz zylion osiemset pięćdziesiąty czwarty, że ona już z tej pracy się urwie i znajdzie lepszą. I jak już chciała podpisać C V, które chciała zeskanować i wysłać, no to długopis jej spadł na podłogę. No to był komunikat od wszechświata, żeby ona tego nie robiła. Albo jak jechała kiedyś na spotkanie biznesowe, pamiętam jak dziś, byłem świadkiem tego, wypadły jej kluczyki. No, wszechświat jej mówi. I ja kiedyś widziałem w jej wydaniu kilka takich sytuacji, takich w cudzysłowie komunikatów od wszechświata, żeby czegoś nie robić. I mówię, Basia, powiedz mi jedną rzecz, jak ty rozmawiasz ze wszechświatem? Ona mówi, nie rozmawiam, wszechświat mi tylko mówi, kiedy mam czegoś nie zrobić. Ja mówię, ale on tylko mówi, kiedy masz nie zrobić, bo kiedy masz zrobić, to już ci nie mówi. No tak. Ja mówię, to słaby ten twój wszechświat jest, że ci mówi. No i co z tego wynika? Ja mówię, dlaczego ci on nie komunikuje o czymś dobrym? A ona tak popatrzyła na mnie i tak mówi, wiesz co? Bo u mnie nie ma nic dobrego w życiu. No i tutaj padła opowieść o tym, co za chwilę powiem też i tobie. Zdaj sobie sprawę, że te poszukiwanie idiotycznych alibi, naprawdę takich głupich rozwiązań, których my się trzymamy, takich wymówek, żeby czegoś nie zrobić, pójść na rzeczoną siłownię, czy cokolwiek innego, czy urwanie się z pracy, czy co tylko chcesz. Coś, co odkładasz na potem każdego dnia, albo szukasz wymówki, żeby czegoś nie zrobić. To jest taki mechanizm, który pozwala ci czuć się dobrze w tym stanie, w którym jesteś teraz. Czyli rzeczony, jakby to powiedzieli internetowi rozwojowcy, w strefie komfortu. Trochę śmierdzi, jest ciasno, znalezione alibi na to, żeby nie wychodzić z danej strefy komfortu. Nie będę tego robiła. Ja nienawidzę słowa strefa komfortu. Mi komfort się kojarzy z czymś naprawdę fenomenalnym. Z bezpieczeństwem, z ciepłem, z dobrocią, miłością. To jest komfort. No ale umówmy się, że jeżeli jest taka nomenklatura, to na potrzeby tego codziennika będziemy się nią posługiwać. Jak znajdujesz takie alibi po raz zylion pięćdziesiąty drugi, ono jest idiotyczne zazwyczaj, i nie robisz tego, to wiesz, że już masz spokój, bo zostajesz w tej swojej mitycznej strefie komfortu i nie musisz ruszać w coś, co nie jest znane. I tak działa wiele osób. I z jednej strony nie ma się co dziwić, bo tak działają ludzkie umysły. My jako ludzie jesteśmy zazwyczaj leniwi i nasze podświadomości są leniwe. Tylko teraz wyobraź sobie jeden ważny aspekt w swoim życiu.
Zobacz, jeżeli poszukujesz alibi na swoje dobrostany, czyli na wychodzenie z deficytów, na zmianę pracy, na urwanie się z toksycznych relacji, czy na realizację marzeń, na spełnianie, na dbanie o sylwetkę, na te wszystkie rzeczy, które możesz zrobić na zasadzie zadecydowania i rozpoczęcia procesu. Jeżeli szukasz je wiele razy, wiele razy powtarzasz ten sam schemat, to wyobraź sobie, i zawsze się kończy tak samo, bo masz usprawiedliwienie, koniec, kropka, nie musisz czegoś robić. To teraz sobie wyobraź sytuację w swoim życiu, kiedy będzie konieczne podjęcie naprawdę ważkiej dla twojego żyćka decyzji, takiej, która będzie miała naprawdę niebagatelny wpływ na twoje życie, od której będzie zależało wiele, od ruszenia w ten proces, od przemodelowania pewnych rzeczy, o naprawdę o pójście jak dzik w sosny w coś, co naprawi ci coś, co teraz nie pyka. I znowu gwarantuję ci, że tak będzie, jeżeli tego nie zmienisz. Twoja podświadomość znowu będzie szukała alibi. Ona nie będzie i twój umysł zarazem też. Nie będziecie szukać rozwiązania, tylko będziecie szukali wymówek. Ty i twój umysł i twoja podświadomość. Wiesz dlaczego? A dlaczego nie? Skoro zrobiłaś albo zrobiłeś to pierdylion razy wcześniej, to z jakiego powodu teraz ma być inaczej? Mam pewnego coacha i jest dokładnie takim modelem Łukasz. Nie widzieliśmy się chyba półtora roku, ale wiem, że u niego wszystko dobrze i działa. Mam Łukasza, coachi, który zmienił swoje życie dzięki tej technice. Naprawdę. Ale posłuchaj opowieści i być może wyciągniesz z tego wnioski i zmienisz swoje również. Łukasz był takim kolesiem, który zawsze, prawnik, który zawsze prokrastynował dbanie o swoją sylwetkę. No wiesz, bo jak masz pieniądze, masz fajną żonę, masz dzieci, masz kręcącą się firmę, no to tak naprawdę czegoż ci do szczęścia brakuje? Masz fajną furę, stać cię na wakacje, nie wchodzisz do sklepu, to nie musisz się martwić, czy kupić to, czy siam, tylko możesz kupić wszystko. Generalnie wszystko okej, wszystko działa. No niestety gabaryt pana Łukasza był dwa i pół iks el z haczykiem, jakby to powiedzieli. I rozmawialiśmy na różnych sesjach coachingowych, nie tylko o tym wyzwaniu. <clears throat> I on mi kiedyś powiedział, słuchaj, po raz wtóry to zrobiłem. Po raz zylion dwunasty kupiłem karnet na siłownię, kupiłem buty, kupiłem cały strój, czy nieco średnio co dwa lata, jak stanę na wagę i mnie przeraża. I znowu nie poszedłem. I co mam zrobić? I opowiedziałem mu o pewnej technice. A technika wygląda tak. Jeżeli należysz do ludzi, którzy szukają alibi na to, żeby czegoś nie zrobić, nie osiągnąć, nie urwać się z deficytu, nie wyjść z tego dołu, nie urwać się z toksycznej relacji, nie przemodelować czegoś, jeżeli dajesz wiarę temu, że ci spadnie długopis, albo że jest wtorek, albo że pada, albo że jest za ciepło, za zimno, cokolwiek, coś, co jest tak idiotyczne, ale po prostu jest czymś, co zaspokaja twój, twoje ruszenie w proces, że nie musisz tego robić, to zrób jedną ważną rzecz. Na początku zdaj sobie sprawę i posłuchaj bardzo uważnie. Powtarzam to i odmieniam przez wszystkie przypadki w podcastach Codziennik Motywacyjny. Zdaj sobie sprawę, Że my jako ludzie mamy zasób czasu na ziemi, który nikt z nas nie wie, jaki jest. To znaczy w sensie, ile nam go zostało. I wiele osób, które dochodzi do finału, jak są już starzy i brzydcy, to żałuje, że czegoś nie zrobiło w życiu, albo że czegoś nie przemodelowało. A też jest wielu, gdzie to życie kończy się nagle, bo nikt z nas nie wie, kiedy ono się skończy. Kumasz, masz ograniczony zasób czasu. Nie wiesz, ile ci zostało. I jeżeli lubisz swoje żyćko, szanujesz i jest ci tu w miarę okej, być może jakieś deficytowe doły są, być może, ale w sumie jest fajnie żyć. Nie jest fajnie nie żyć. To zrób jedną bardzo małą rzecz, która zrobi naprawdę dużą rewolucję w twoim życiu. Weź sobie żółte karteczki albo niebieskie, takie przyklejane stickery i na każdej z nich napisz jedno słowo. Czas. I tyle. Albo możesz napisać dwa. Czas płynie. I rozklej to we wszystkich możliwych miejscach, gdzie będzie twój wzrok, kiedy będziesz coś robił, robiła. W samochodzie, w biurze, wiesz, w domu, w... gdzie tam jesteś. I teraz za każdym razem, kiedy będziesz chciała albo chciał coś odłożyć, znaleźć idiotyczne alibi, że wtorek, że pada, że jutro, że ci spadł długopis, że ktoś tam zadzwonił, że ty dostałeś znak od wszechświata albo dostałeś i tak dalej. Twój wzrok padnie na kartkę. Czas. Albo czas płynie. I na początku będzie wielki <clears throat> zdenerwowanie. Wiesz, oczywiście te kartki możesz wyrwać, powiedzieć, że łysy jest głupi, wyrzucić do śmietnika i tak dalej. I teraz powrócę jeszcze raz do Łukasza. Ja mu opowiedziałem o tej technice. Opowiedziałem mu o czasie, opowiedziałem mu o, tej, o tych kartkach. I wiecie, pan mecenas popatrzył na mnie i mówi, wy psycholodzy i coachowie to macie jedno. Wy myślicie, że to tak łatwo człowieka zmanipulować. Fajne, ale daj spokój. I poszedł. Minęło pięć dni, nie odzywał się przez pięć dni. Po pięciu dniach wstaję rano, jest godzina siódma, a ja mam dwadzieścia dwa nieodebrane połączenia od Łukasza. Oddzwaniam, bo jak ktoś dzwoni tak uporczywie w przeciągu trzydziestu minut, to są dwie możliwości. Albo jest jakiś pożar, albo jakieś turboszczęście. Nie ma innej możliwości. Oddzwaniam. I on mówi, słuchaj, dzięki za naprawienie i za uratowanie życia. I ja tak słucham, mówię, co ty, mecenasu, mówisz do mnie, co ty rozmawiasz? I on mi powiedział pewną rzecz, że przyjechał do domu po naszym spotkaniu, po naszej sesji i zwykłe tam działanie. Następnego dnia złapał się na tym, że znowu znalazł alibi na kilka wyzwań, które miał w życiu. I nie mówię tutaj o zawodowych, wiesz, jakichś wyzwaniach, tylko takich dotyczących jego, Łukaszowego żyćka. Znalazł i potem gdzieś znowu popłynął w TEDxa na YouTubie. I potem znowu się nakręcił jak wielki balon pompowany, wiesz, tą motywacją, tym wszystkim, co zawsze jest na szkoleniach, na kursach, na i tak dalej. I potem zdał sobie sprawę, że kurde, sprawdzam. Może Łysy miał rację. Może to tak nie jest. I to zrobił. I żona jego, Teresa, popukała się w czoło, mówi, Łukasz, co ty robisz? On mówi, cicho, cicho, skończę, to ci powiem.
I przez te trzy kolejne dni nie odłożył niczego. Nie znalazł, znaczy znalazł, ale nie użył alibi. Wiesz dlaczego? Bo zawsze miał w zasięgu wzroku kartkę z napisem czas. I w końcu skończyło się tak, że zmobilizował się, spiął tak, że zaczął robić to, co miał robić. Siłownie, te pilatesy, te wszystkie inne rzeczy, o które mu chodziło, bo tam zawodowo było wszystko okej. I zadzwonił do mnie znowu po kilku miesiącach i powiedział: dzięki, wiesz, że ja rozdaję towarzystwu prawniczemu tę metodę. I wszyscy najpierw się patrzą i mówią, że Łukaszowi odjechała winda całkowicie, a potem dzwonią i mówią to samo, co ja. No właśnie, my jako ludzie, jak zdajemy sobie sprawę z upływu czasu, jeżeli mamy jakikolwiek szacuneczek dla swojego żyćka, to słowo czas albo czas płynie robi na nas ogromne wrażenie. Tu nie trzeba być wybitnym filozofem, psychologiem, artystą, nie wiem, wykształconym profesorem czy doktorem, żeby skumać nieubłagalność w płynięciu czasu. Więc jeżeli odkładasz, to tak zrób. Zobaczysz, co się stanie, co się wydarzy w twoim życiu. Czas jest nieubłagalny w swojej linearności, on płynie, czy tego chcesz, czy nie. Ale jeżeli szukasz rozwiązań, znaczy szukasz alibi, a nie szukasz rozwiązań, to zobaczysz, że ta technika przeklika cię całkowicie. Tylko uświadom sobie, że masz ograniczony zasób czasu. Ograniczony w tym względzie, że nie wiesz, czy finał będzie za godzinę, czy za czterdzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt lat. Nikt tego nie wie. Ale na pewno te kartki pozwalają uświadamiać nam, są takim wiszącym wyrzutem sumienia. Takim, a może nie sumienia, ale wyrzut, wyrzutem, który nam przypomina, taką kotwicą, triggerem, że pewne alibi, które my znajdujemy, jest naprawdę niepotrzebne, bo ono służy tylko po to, żebyśmy zostali, powróćmy do nomenklatury, w mitycznej strefie komfortu. Trochę śmierdzi, jest ciasno, ale znamy. Ale życie nie polega na tym, żeby tkwić w jakimś gówienku, żeby się tam urządzać, jak to Czesław Miłosz powiedział, że jesteśmy w czarnej dupie, ale że tam się zaczęliśmy urządzać, to jest przerażające. Życie nie polega na tym, żeby się urządzać w czarnej dupie. Ono polega na tym, żeby poszerzać swoją strefę komfortu, żeby ona była tak rozległa i żeby było nam, i teraz naprawdę mówię, dobrze w strefie komfortu. Ciepło, bezpiecznie, żeby bylibyśmy zaopiekowani, mieli pieniądze, miłość, szacunek, samoocenę i wszystkie te rzeczy, które są fundamentem ludzkiego dobrostanu. Napisz sobie na kartkach czas albo czas płynie. Rozklej w swojej przestrzeni i napisz do mnie za kilka tygodni, co się zmieniło w twoim życiu. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz kłaniam się nisko do samej ziemi. Wiecie za co, dlaczego i po co. Jesteście przecudowni. Słuchajcie, dwie rzeczy, a raczej trzy.
Księga, Wielka Księga Afirmacji, to jest coś niesamowitego. Ja mam do powiedzenia tylko tyle. Dziękuję. To, to tyle, bo cokolwiek powiem, to i tak będzie za mało. Zostało kilkadziesiąt egzemplarzy. Znaczy tam chyba ze dwieście coś, ale to umówmy się, z całego nakładu to jest całe Miki. Tak samo Księga Dobrostanów. To już zniknęło. Mudrarz? O, szkoda gadać. Znaczy wielkie chapeau bas. Były, były głosy, czy łysy, czy będzie mudrarz w e-book, łysy, zrób mudrarz w e-book, łysy, ja nie mam miejsca na książki, czy będzie e-book. No więc będzie e-book, bo rozmawiałem z Tomkiem, który składa i który dba o to, że te książki, które macie od nas, są tak pięknie wydane, ale ta piękność wydania to tak naprawdę dwie osoby. Damian Bydliński, grafik, Damian pozdrawiam, i Tomek Biernat z to się wyda kropka p l. To są te dwie osoby, które dbają o to, jak ta książka wygląda. Janek Bielawski dba o to, że jak to wygląda od strony tekstu. Sylwia Zajdel, jak to dba o strony tekstu. Jest jeszcze rzesza ludzi, albo klub, rzesza to brzydkie słowo, które dbają o to, żeby to tak wyglądało. Także będzie e-book, no dla wszystkich tych, którzy cisną, bo ja dostałem, dzisiaj naliczyłem przed nagraniem tego podcastu, czterysta dziewięćdziesiąt osiem maili, łysy, e-book z Mudrarza. Dobrze, więc zrobimy deal taki, żeby nikt nie był pokrzywdzony. Wszyscy ci, którzy mają papierową wersję Mudrarza, dostaną e-book od tak. Sobie dostaną, po prostu. Mailem przyjdzie e-book w przyszłym tygodniu, pod koniec. A wszyscy ci, którzy będą chcieli kupić, będą sobie mogli kupić e-book. I tyle. To tak wygląda. Wielka Księga Afirmacji to jest coś, co zrobiło w mojej skrzynce pandemonium. Naprawdę. I ja ruszyła przed sprzedaż i ja zajrzałem do skrzynki z różnych obowiązków życiowo-domowo, uczelniano-coachingowych o godzinie piętnastej i zaniemówiłem, bo wysłałem screenshot do Ady z liczbą zamówień, bo to ona pakuje i powiedziała, brzydkie słowo tu padło. No dobrze, dziewczynki i chłopcy, materiały dodatkowe do Mudrarza wysyłane są w piątek, w sobotę i w niedzielę, czyli każdy dostanie indywidualny dostęp do tych nagrań wideo i audio. To samo dotyczy kawy dla kawowiczów. Ona ruszy w niedzielę wieczorem. Będą linki u wszystkich kawowiczów tam w mailach, żeby sobie pobrać M P trzy i będzie też dostęp do YouTube'a, jak będzie ktoś chciał. Oczywiście ten dostęp będzie niepubliczny, tylko ci, którzy dostaną link, będą mieli do tegoż dostęp. No i to tyle. Aha, i jeszcze jedno. Nie wiem, czy wy słyszycie, jak ja gadam. Z tego względu, że gadam tak, jak gadam, bo przegadałem ostatnio. Musiałem kłaść do młodych głów przez cztery dni w zastępstwach różne dziwne rzeczy mówiące o panu Jungu i o tych innych zdarzeniach. Więc trochę mi wyszedł głos i nie mogę nagrać tabletek. Ale umówmy się, że dajcie mi jeszcze, że tak powiem, czas do końca tego tygodnia i będziemy nagrywali znowu tabletki zmian od poniedziałku codziennie. Bo nie chciałbym zaniemówić całkowicie, a u mnie się to tak często zdarza, to taka choroba zawodowa wszystkich gadających. Oczywiście są sposoby na to, żeby to błyskawicznie minęło, No tylko gardło musi odpocząć. No niestety, znowu po raz kilka razy w roku to robię. Przeforsowałem. Nisko się kłaniam do samej ziemi, co złego to nie ja. Słyszymy się w piątek o godzinie szóstej rano, tradycyjnie w codzienniku. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, czas nie postoi. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.